Słuchaj, Ala, a czy twoim zdaniem taki festiwal, gdzie jest strasznie dużo dzieci, to jest fajna sprawa?
Tak.
A jak myślisz, dlaczego?
Bo one chcą oglądać bajki.
Nina, ile razy już tutaj byłaś z nami?
Dwa razy.
Czy to jest twój pierwszy festiwal Kino Dzieci?
Zgadza się.
Mój to jest trzeci, tak, trzeci.
To jest mój drugi, tylko inny jakby przez tablet oglądałem, bo nie mogłem tutaj przyjść.
A, rozumiem, że ze względu na pandemię oglądałeś online jakiś seans, bo to też jest możliwe, prawda? Cześć Zbyszku, miło cię poznać. Co tutaj robisz, Zbyszek?
Rysuję.
Właśnie wyszliście z seansu bardzo wyjątkowego filmu. Co to był za film?
Belle.
Jaka pierwsza myśl wam towarzyszy teraz, kiedy wychodzicie z tego filmu?
Że był ciekawy i był trochę wzruszający. Ja się praktycznie popłakałem.
Bardzo ładna animacja, grafika. Bardzo podobała mi się też muzyka, piosenki.
Ten film jest na czasie, ponieważ porusza takie tematy technologii i akurat w czasach koronawirusa i zdalnego nauczania myślę, że właśnie ten temat jest na czasie.
No po prostu w takich filmach można się zakochać.
Zbyszek, a jaki film dzisiaj obejrzałeś?
Nawet myszy
Idą, gdzie idą?
do nieba.
To jest fajny film?
Tak.
Czy uważasz, że takie festiwale, Nina, to jest rzecz potrzebna?
Uważam, że bardzo potrzebne. Ja uwielbiam oglądać filmy i bardzo się cieszę, że jest coś takiego. Te filmy są bardzo fajne i mogą dużo rzeczy nauczyć.
Zapraszam do kina na festiwal filmów.
Kino Dzieci.
Tak.